Podcast C N C na co dzień.
Witajcie w czwartym odcinku podcastu C N C na co dzień. Ja nazywam się Marta Furman i dziś zaproszę Was do wyjątkowej podróży po świecie technologii, która na pierwszy rzut oka wydaje się odległa, ale tak naprawdę jest bliżej nas niż się wydaje. Mowa oczywiście o maszynach C N C. Co to właściwie jest? Jak działa? Jak bardzo wpływa na nasze życie, zwłaszcza teraz w okresie świątecznym? W tym odcinku porozmawiamy z Piotrem Kiszką, którego mieliśmy już okazję gościć w jednym z naszych odcinków. Piotr Kiszka to technolog obróbki skrawaniem i programista maszyn C N C. Odkryje on przed nami tajniki tego fascynującego świata. Ale, ale to nie wszystko. Wychodzimy też na ulicę, by zapytać przechodniów, co wiedzą o C N C i jakie przedmioty ich zdaniem mogą być wykonane tą technologią. Świąteczne przygotowania są w pełni, więc zastanowimy się też, jak C N C może się w nie wpisać. Zostańcie z nami, bo to będzie odcinek pełen niespodzianek. Cześć Piotrze, witaj w podcaście. Jak się czujesz przed dzisiejszą rozmową?
Jest mi niezwykle miło, że znowu zostałem zaproszony do podcastu, w którym będziemy rozmawiać na kolejne ciekawe tematy.
To może zacznijmy od podstaw i przypomnijmy naszym słuchaczom, czym tak naprawdę jest C N C i jakbyś, Piotrku, wyjaśnił to komuś, kto nigdy wcześniej o tym nie słyszał?
To zacznijmy od samego początku, mianowicie od skrótu C N C, czym to jest. Z angielskiego C N C to jest Computer Numerical Control, przenosząc to na polskie, czyli komputerowe sterowanie numeryczne. Jeżeli rozmawiamy tu o e, maszynach technologicznych, takich jak na przykładzie tokarek czy frezarek, są one wyposażone właśnie w sterownik, który tłumaczy napisany kod przez programistę na język zrozumiały przez maszynę i wykonuje zadane wcześniej ruchy.
Okej, czyli to trochę jak programowanie, tylko że zamiast tworzyć aplikację, e, tworzysz programy dla maszyn, tak? Jak to się różni od innych form programowania?
Programowanie maszyn możemy podzielić na trzy sposoby. Pierwszym sposobem jest programowanie z wykorzystaniem aplikacji, które dostarcza producent, czyli tak zwane programowanie z pulpitu. Drugim sposobem jest programowanie z wykorzystaniem zmiennych parametrycznych, które, które możemy wykorzystać do bardziej złożonych aplikacji. I ostatnim rodzajem programowania jest programowanie z wykorzystaniem oprogramowania typu C A M.
Dzięki, Piotrek, za wypunktowanie wszystkich form programowania dla mnie i dla naszych słuchaczy. E, czy mógłbyś w tym momencie opowiedzieć konkretnie, czym się zajmujesz w swojej pracy jako technolog obróbki skrawaniem e, i jednocześnie programista maszyn C N C?
W swojej pracy najwięcej czasu poświęcam na tworzenie podcastów.
Jako technolog, programista maszyn w pracy zajmuję się generalnie stworzeniem procesu technologicznego do wykonania odpowiedniej części, która jest realizowana jako zadanie. Po wyko- po opracowaniu takiego procesu technologicznego kolejnym etapem jest właśnie stworzenie odpowiedniego programu, który będzie dedykowany właśnie do odpowiedniej maszyny technologicznej i to w zależności od potrzeb, czy to jest produkcja jednostkowa, czy wielkoseryjna, od tego są uzależniony sposób programowania, jaki wybieram jako najbardziej optymalny do realizacji danego zadania.
Dobrze, a co to znaczy, że, bo wspomniałeś tutaj, że na rynku dostępne są różne programy dedykowane do poszczególnych maszyn. Mógłbyś to proszę rozwinąć?
Mianowicie wygląda to następująco, że na rynku dostępnych jest kilka różnych rodzajów sterowań i każdy producent takiego sterowania dostarcza swoje autorskie cykle, które można wykorzystywać właśnie do pracy. I tu w zależności od potrzeb nie można jednoznacznie określić, który producent jest lepszy, który producent ma większe możliwości, tylko no wszystko zależy od zastosowania, co chcemy robić, co już wcześniej poznaliśmy, w jakim systemie się czujemy, czujemy wygodnie.
Świetne wyjaśnienie. To może przejdźmy do zastosowań tych e, programów i maszyn. Jakie przedmioty mm, codziennego użytku są wykonywane z użyciem maszyn C N C? Mógłbyś nam podać jakieś przykłady?
Jeżeli mówimy o przedmiotach codziennego użytku, to tak, na, to tak bezpośrednio nie przychodzi mi nic na myśl, ale pośrednio możemy zauważyć jedną rzecz, że dużo rzeczy takie jak wykonywane z tworzyw sztucznych są wykonywane za pomocą procesu, który jest procesem wtrysku tworzywa. Do tego potrzebne są odpowiednie narzędzia. Inaczej mówiąc, są potrzebne odpowiednie formy, które trzeba wykonać i do tego właśnie wykorzystujemy szeroko pojęte, szeroko pojętą obróbkę skrawaniem.
Dobra, czyli jakie to na przykład mogą być um, formy, do, do jakich narzędzi, do jakich urządzeń codziennego użytku? Do czego, do czego te formy mogą być wykorzystywane w przygotowaniu rzeczy, których na co dzień używamy?
O jakich? Mianowicie, jeżeli już mamy, jeżeli mam powiedzieć, to na przykład telefon komórkowy leży, obudowa jest potrzebna, żeby wykonać. W ręce trzymasz mikrofon, to tak samo tą obudowę trzeba wykonać.
Okej, czyli uściślając, tak naprawdę mm, wszystkie przedmioty codziennego naszego użytku wcześniej są <clears throat> e, odlane lub przygotowane e, w jakiejś formie. Dobrze to rozumiem?
Może nie tak jednoznacznie, że do wszystkich, ale na pewno znajdzie się duża grupa takich, duża grupa rzeczy, do których potrzebujemy, ale obróbkę skrawaniem wcześniej czy później jako proces wytwarzania Czy pośrednio, czy bezpośrednio będzie na pewno wykorzystywana do większości elementów, z którymi mamy styczność.
Niesamowite, jak szeroko ta technologia jest stosowana. Piotrze, a czy miałbyś może dla naszych słuchaczy przykłady konkretnych świątecznych przedmiotów, które zostały wykonane dzięki C N C?
Sto-, plastikowe stojaki na choinkę są takim elementem, który e, trzeba wykonywać w produkcji wielkoseryjnej. No i tu będziemy mieli zastosowanie właśnie e, form, które będą odpowiadały kształtu, jaki chcemy uzyskać.
A jak wygląda proces tworzenia takiego przedmiotu, na przykład wspomnianego przez Ciebie stojaka na choinkę? Jak wygląda cały ten proces od pomysłu po gotowy produkt?
No to możemy tu podzielić ten etap na e, trzy takie składowe. Pierwszy to będzie etap projektowania, drugi etap to będzie sam proces wytwarzania takiej formy, a trzecim, ostatnim etapem to już będzie realizacja zadania, czyli wytworzenie gotowego stojaku.
Projektowaniem i wytworzeniem formy, a także ostateczną realizacją zadania w każdej firmie może zająć się tak naprawdę jedna kompetentna osoba, która wszystkie te kwalifikacje posiada, czy warto jednak rozdzielić wszystkie trzy podane przez Ciebie punkty na poszczególne działy w firmie?
Wszystko zależy od profilu firmy i rodzaju tej firmy. Mianowicie firmy, które są, które realizują różnego rodzaju zadania, no to oczywiście będą miały trzy działy, które każdy z nich zrealizuje takie zadanie, które zostało mu przydzielone. I to wydaje się najbardziej rozsądne podejście do, taki, do takiego wykonania, taki, do takiego wykonania.
Dziękuję, Piotrze, za wyjaśnienie. Moje kolejne pytanie będzie dotyczyło przyszłości branży C N C. Jak myślisz, jakie innowacje mogą wpłynąć na codzienne życie naszych słuchaczy oraz nasze?
Branża C N C cały czas się rozwija, tu nie tylko patrząc z pryzmatu rozwiązań technologicznych, ale rozwiązań też maszynowych. Maszyny są coraz bardziej nowoczesne, wyposażone w coraz bardziej zaawansowane aplikacje. Oprócz rozwoju samych maszyn rozwijają się też oprogramowania, które są odpowiedzialne za programowanie tych maszyn, ale również bardzo szeroki nacisk kładzie się na rozwój materiałów narzędziowych, które przyspieszają, które są odpowiedzialne właśnie za intensyfikację procesu. I to tak można byłoby pokrótce powiedzieć.
Można więc rzec, że to całkiem uspokajające, iż rozwój maszyn i rozwój oprogramowania maszyn nie będzie przynajmniej w najbliższej przyszłości uzależnione tak naprawdę od sztucznej inteligencji, a główny wpływ na rozwój maszyn i ich oprogramowania nadal będzie miał człowiek. Okej. Czy uważasz, Piotrze, że C N C w takim wypadku stanie się bardziej dostępne także dla osób niezwiązanych zawodowo z tą technologią?
Tu muszę przyznać, że to dosyć trudne pytanie, żeby jednoznacznie określić, ale wydaje mi się, że na pewno będzie coraz więcej odgrywała w tym procesie sztuczna inteligencja, ale nie pozostawia to procesu kontroli, więc wydaje mi się, że zawsze będzie musiał być wykwalifikowany pracownik, który będzie jednak to wszystko kontrolował i miał to ostateczne zdanie w realizacji poszczególnych zadań technologicznych.
Piotrze, dziękujemy za dzisiejszą niesamowitą rozmowę i za wszystkie ciekawe informacje o technologii C N C. Dowiedzieliśmy się, jak szeroko jest ona stosowana w naszym codziennym życiu i jak może wpływać na nasze świąteczne przygotowania.
Dzięki, Marta, również za zaproszenie i do zobaczenia na kolejnym podcaście.
Moi drodzy, teraz czas na część uliczną. Wraz z Kingą Juraszek wyszłyśmy na ulicę, aby dowiedzieć się, co ludzie myślą o technologii C N C. Zobaczmy, co nam odpowiedzieli. Ja nazywam się Marta Furman, koleżanka Kinga Juraszek, jesteśmy z T B I Technology w Raciborzu na Bosackiej i mamy kilka pytań związanych z C N C, łącząc to z, ze świętami Bożego Narodzenia. To może pana pierwszego zapytam. Czy pan wie, co to jest C N C? Jakby to pan opisał?
Inteligentna maszyna skrawająca, wrzuca się element do środka maszyny i ona go obrabia. Tak mi się wydaje. Można uzyskać różne kształty i różne formy. Jest bardzo dokładna, z tego co wiem, i są poszukiwani pracownicy w, w tej dziedzinie obróbki.
To prawda, są poszukiwani pracownicy, a i myślę, że idzie pan bardzo dobrą drogą.
A jak myśli pan, y, jakie przedmioty y, mogą być wykonane na tych maszynach?
Jakieś ozdoby, przedmioty użytku codziennego, nie mam pojęcia, pewnie wszystko.
No, dość, dość wiele rzeczy. A myślisz pan, że coś świątecznego też można na tym wykonać?
No jakieś kształty mam bombek, nie wiem, coś, coś takiego.
Mhm, a na przykład y, jakieś pudełka grawerowane? Myśli pan, że można zrobić?
Na pewno też, na pewno też.
Jakie urządzenia z mm, przygotowaniem przez obrabiarki i różne inne maszyny C N C ma pan może w domu?
Nie mam pojęcia.
<laughs> Coś, co jest wykonane i służy, jest zrobione ze stali, z plastiku, z drewna, wycięte.
Aha, to wszystko jest z maszyn C N C. Nie, może stół.
Tak, tak. O, no. Powiedz mi, czy wiesz, co to jest C N C? E, jak byś to opisał, tak swoimi słowami?
Są to przyrządy drukarki, które Robią jakieś ciekawe rzeczy, na przykład mogą e, drukować jakieś potrzebne rzeczy typu e, części do auta, typu jakieś rzeczy plastikowe tego typu, tak bym to określił.
Mhm. Mhm, mhm, bardzo dobrze. A myślicie, że na przykład coś, co jest święta, co używamy, że jest zrobione na tych takich maszynach?
Bombki plastikowe mogą być.
To jak do choinki.
Stojak do choinki. Bardzo dobra odpowiedź. Tak, to jest w szczególności robione na, na maszynie C N C.
Jakby pan swoimi, swoimi słowami opisał w ogóle, co to są maszyny C N C, do czego one mogą służyć?
Z tego co wiem, to maszyny C N C to są do precyzyjnego wycinania różnych rzeczy. Przy, akurat słyszałem o maszynach C N C do drewna.
O, świetnie.
Do metalu.
Dobra.
Do węgla na przykład, nie? Na przykład tu mamy słynny Kobex, tak? Gdzie mają maszyny C N C też, nie?
Oczywiście, oczywiście.
No.
Dobra, a jakie inne na przykład świąteczne e, produkty można wykonać przy użyciu maszyn C N C? Nie muszą to być całościowe cho- produkty typu choinka, ale na przykład.
No, gwiazda na choinkę może u góry taka blaszana, nie?
O, świetnie.
Takiego.
Dokładnie tak.
Jak pan myśli, czym jest branża C N C? Co ona robi? Jak pan by określił swoimi słowami, co te maszyny robią?
O, to jest bardzo skomplikowana maszyna, która w zasadzie myśli za nas, tak? Stwarza pewne elementy.
Jak?
Ja nie wiem jak. W różny sposób. Maszyny C N C są różne, prawda? Frezarki, tokarki.
Bardzo dobrze. Jak pan myśli, czym są maszyny C N C? Jak pan mógłby to swoimi słowami określić, co one robią?
Tną dane wymiary, na dane wymiary, na dane gabaryty.
Mhm, mhm. A jakby pan miał taką maszynę w swoim domu, co by pan sobie zrobił na takiej maszynie?
Mało co, bo ja nie lubię jakichś tam ozdóbek <laughs> e, i tak dalej.
A to nie muszą być ozdoby, może jakieś dodatkowe urządzenie, które...
Nie, nie, nie. Ja muszę mieć wszystko kanciaste, proste, białe i, <laughs> i tak dalej. No, więc pewnie bym do tego też to użył, nie? Ale, ale tak, no.
A to jak najbardziej, jak najbardziej, bo ciąć można na tym.
Mm. Ale bym z tego zrobił jakieś tam, nie wiem, uchwyty, e, poręcze i tak dalej.
Super.
Na pewno. Praktyczne rzeczy na pewno, nie ozdobne, bo tego nie uznaję.
Super. Czy wie może pan, co to jest C N C? Jakby pan to opisał?
Własnymi słowami.
No, kojarzy mi się to z jakąś technologią wycinania, tak? Kształtów różnych materiałów.
Mhm. Mhm. A myśli pan, że to jest jakiś jeden konkretny materiał, czy mogą być różne?
Nie, no myślę, że jest wiele tych materiałów.
Że jest wiele tych materiałów. Jak najbardziej pan dobrze myśli. A myślisz, że na święta, że coś się wykonuje na tych maszynach C N C?
Na święta?
No.
Myślę, że tak.
No, a jak myślisz, co to może być?
Opakowania na prezenty.
O, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
O, proszę.
Jeszcze myślisz, że a na przykład w domu, w powiedzmy w pokoju, myślisz, że coś masz, co jest wykonane na takiej maszynie?
Myślę, jakieś dokładki do szafy, może tego typu, do biurka może.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Myślę, myślę, że coś może tego typu.
Dziękujemy ci bardzo.
Dziękuję również.
Czy myśli pan, że coś pan ma w domu, co jest zrobione z, przez tą maszynę C N C?
O, myślę, że nie.
Myśli pan, że nie ma pan? A tu pana zaskoczę, że jest dużo rzeczy, co są zrobione przez C N C. A na święta coś może być wytwarzane tą maszyną?
Słuchajcie, maszyną C N C w zasadzie może być każda zabawka wytworzona, także ee, jeżeli w ten sposób patrzeć, to tak.
Dobrze, dziękujemy bardzo. A jak państwo myślą, co na takiej maszynie można zrobić? Z takich rzeczy, które są na przykład w domu.
Do codziennego użytku na przykład.
Łyżki drewniane można zrobić na przykład.
Na pewno na maszynach C N C jak do drewna jest to tak samo, nie wiem, jakieś płyty meblowe albo coś takiego.
Tak. Noże. No, też.
Mhm, mhm.
Jakie, jakie kształty, jakie na przykład urządzenia albo rzeczy związane ze świętami Bożego Narodzenia można wykonać na takiej maszynie, bez względu na to, z jakiego materiału są wykonane?
Hmm. Bombki choinkowe?
Może bombki, chociaż bardziej szypułki, na których wiszą te bombki?
O.
A jakby pan po swojemu powiedział, co to jest C N C? Maszyny C N C?
No, to są jakieś wycinarki, tak? Po prostu do różnych materiałów, do drewna, do, do metalu. Precyzyjne wycinarki, o. No, to tak bym to nazwał.
Super.
Świetnie.
Super. Dziękujemy bardzo.
No, dziękuję bardzo.
<laughs> A jak myślisz, co, co masz w domu, co jest wykonane z takiej maszyny?
Pewnie nic.
Na pewno? Nie masz nic, co jest wykonane na maszynie? Na pewno coś masz. dwieście procent. Zastanów się. Co może być wykrojone z metalu, plastiku? Co możesz mieć w domu albo nawet przy sobie aktualnie? Masz telefon?
Mam telefon. Case na przykład do telefonu, o.
O, no, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Dobra, a pan? Jak pan sobie wyobraża, co można wykonać na maszynach C N C na święta?
Nie, trzeba wziąć ten mój wiek i tak dalej, to jestem do tyłu z, z technologią. No ale
Biorąc, po, biorąc pod uwagę pana wiek, to stwierdziłyśmy, że będzie pan wiedział więcej o C N C nawet niż my.
w tym moim czasie, gdzie człowiek był młody i tak dalej, to była czarna magia.
Szybko się rozwija.
To było tak jakby, nie wiem, z kosmosu, jakby się oglądało filmy science fiction, to już wtedy było. No, ale teraz jest realnie, nie? No.
A czy coś na święta myślą Państwo, że co jest zrobione na maszynach C N C?
Nie wiem, jakieś ozdoby pewnie, bo to jest, chodzi głównie o kształt, czy tam o, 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 o ten, o, no o kształt, o jakieś wyszukane, wyszukane elementy, więc jakieś ozdobniki na pewno, czy, czy tam elementy dekoracyjne na pewno będą, nie?
Mhm.
No.
Super, super.
Super, dzięki wielkie za pomoc.
Poręcze, ja myślę w domu gdzieś tam jakieś poręcze, gałki, e, klamki, takie, takie rzeczy, nie? No.
Świetnie, świetnie. A jak myśli Pan, co Pan może mieć w domu zrobionego właśnie przez takie maszyny C N C?
Wycięcie z, z, z płyty czy, czy z, z blachy, różnego rodzaju przedmioty.
Mhm. A na święta, co Pan myśli, taka maszyna może zrobić? Czy w ogóle może coś zrobić?
Choinki płaskie też się wycina, nie?
Tak, tak, jak najbardziej.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku na naszym kanale C N C na co dzień. Dziękujemy Piotrowi oraz naszym rozmówcom na ulicach miasta za podzielenie się swoimi przemyśleniami. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o technologii C N C i jej zastosowaniach, koniecznie posłuchajcie naszych poprzednich odcinków. Życzymy Wam spokojnych, radosnych i pełnych magii świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. Słyszymy się już za dwa tygodnie w nowym roku, dwa tysiące dwudziestym piątym. I wtedy to odkryjemy kolejne fascynujące aspekty świata C N C. Do usłyszenia i wszystkiego najlepszego. Cześć!